Zaczęło się od tego, że jedna z dziewczyn, które przyjechały, mówi, ale ja parę razy próbowałam tej modlitwy, ale nigdy nic nie poczułam i taka jestem nieprzekonana. I mówię, słuchaj, ale nic nie musisz czuć, bo to nie robimy tego dla siebie, tylko chcemy to zrobić, żeby ucieszyć tym Boga. I trochę jeszcze o tym gadałem, i że wcale nic nie musisz czuć i że nie musisz nic czuć. A potem zeszliśmy na dół i mówię, Panie Boże, kompletnie nic nie czuję. I co ja teraz zrobię, mam to poprowadzić, a taka zima zupełna. I okazało się, że rzeczywiście poszło to niesamowicie. Miałem pierwszy raz wrażenie, że nie prowadzę żadnych warsztatów, ani nie prowadzę uwielbienia, tylko że jesteśmy na zlocie liderów uwielbienia i że wszyscy w ogóle są w stanie to poprowadzić. Taka niesamowita otwartość, odwaga, gotowość na wszystko.
No przede wszystkim bardzo się cieszę, że tyle osób się znalazło, którzy chcieli tutaj przyjechać na te warsztaty, tak naprawdę w takim czasie, gdzie pewnie w weekend mogliby robić coś innego. Warsztaty wokalne, warsztaty chrześcijańskie, szczególnie z Kanaanem, prowadzę pierwszy raz. I chyba są wyjątkowe pod tym względem, że jak na innych warsztatach ktoś przyjeżdża po prostu, żeby się tylko czegoś nauczyć, to tutaj tak jakby to nie jest baza, to nie jest podstawa oczywiście. Coś możemy z tych zajęć wynieść, śpiewania na głosy, harmonicznego, ale przede wszystkim jest tutaj inny cel, żeby właśnie śpiewać o tym, co nad nami, a jeśli przy tym jeszcze się czegoś nauczymy, to bardzo fajnie i to właśnie zauważam taką, to bije od tych uczestników, że takie ich zaangażowanie w to, że nie tylko co my tutaj się nauczymy, tylko wspólnie poznamy się, nowych ludzi i na pewno jeszcze coś więcej z tego wyniesiemy, a przy tym właśnie możemy uwielbiać tego, który jest na górze.
Co prawda z nauczaniem i w ogóle prowadzeniem jakby instrumentalistów już miałem dość sporo do czynienia. Zawsze mnie to cieszy, że ktoś będzie w stanie to później robić, a jeszcze bardziej mnie to cieszy, jeżeli wiem, a widzę po tych ludziach, że tak jest, że później te umiejętności będą wykorzystywać dla innych ludzi, będą wykorzystywać po to, żeby Pana Boga chwalić.
No, to będzie wielki eksperyment, bo jutro przyjadą chłopaki, którzy nigdy w tym składzie nie grali tego koncertu. Oni wszystkie piosenki świetnie znają, wszystkie formy są znane. Gdzie jest zamknięta, to zamknięta, gdzie otwarta, to otwarta. Jutro oni wpadną jak żaba w pomidory, bo my sobie pewne rzeczy tu poukładaliśmy na nowo. <laughs> I co się będzie działo, to Bóg raczy wiedzieć.
Poranki, wschody i zachody, Mężowie i żony, starcy i młodzi, ustaniem moknąc, wolne kamienie. Amen. Amen. Amen.